Dzień dobry jesteś? A dzień dobry panu. Serdecznie się witam w ten piękny poranek. No a dzisiaj to tak nawet odpowiadasz szczerze, bo głodny jesteś. No wiem, przyniosłam ci już ten cały pierdolec twój. No, wszystko zżarłeś już? O, widzę, że zżarłeś. Czekaj, zamknę drzwi. Będę ci zaraz wydzielać twoją porcję śniadaniową. Cieszysz się? Laczek? No, to dobrze, że się cieszysz. Ja się cieszę, że ciebie widzę. No, ty też? No to super. Ale ty tylko dlatego, że ci mam dać jeść, tak? No trudno. Przynajmniej szczery jesteś. No to chodź, będziemy kroić, Laczuś. Chodź.